Wiecie, czego uważam, że powinno być więcej w fotografii aktowej? Chwały, nagród i splendoru. I mam pomysł, jak to zrobić. Dlatego dziś uroczyście ogłaszam pierwszą, mam nadzieję nie ostatnią, edycję konkursu Aktografia. Cel konkursu jest bardzo prosty. Promocja sztuki aktowej, promocja twórców, promocja utalentowanych fotografów, modelek i wszystkich dookoła fotografii aktowej, którzy nie mają miejsca, w którym mogą się po prostu pochwalić z pełną dumą tym, co tworzą. Żyjemy w takiej dobie internetu, w której bardzo ciężko twórcom aktowym znaleźć miejsce dla siebie, w którym mogą się faktycznie swoją robotą pochwalić i uznałem, że w sumie mogę coś z tym po prostu zrobić. Chcę dać Wam miejsce, w którym możecie się pochwalić swoją pracą z pełną dumą i kto wie, może nawet i zgarnąć nagrodę. Dobra, ale zanim o nagrodach, jak w ogóle konkurs będzie wyglądał? W konkursie mamy dwie kategorie, akt artystyczny i akt sensualny. I to od Was, mam nadzieję zgłaszających się, będzie zależeć, w jakiej kategorii wystąpicie. Wy wybieracie, to jest wa- wasza decyzja. Akt artystyczny będzie oceniany przede wszystkim pod względem walorów estetycznych, kreatywności, techniki wykonania, ogólnego odbioru i pomysłowości. W akcie sensualnym, poza oczywistymi wartościami artystycznymi, będzie również aspekt sensualności, erotyki, tudzież buduaru, który będzie czynnikiem wpływającym na ocenę sędziowską. Skoro już o ocenie sędziowskiej mowa, mamy trzy etapy konkursu. Pierwszy to ocena kwalifikacyjna, czyli po prostu zgodność z zasadami i czy praca zostanie przyjęta do konkursu. Drugi etap to ocena sędziowska. Sędziowie wybiorą dwadzieścia najlepszych prac, czyli po dziesięć z każdej kategorii i te dwadzieścia prac zostanie opublikowanych w etapie trzecim. Etap trzeci to etap, który zainteresuje Was najprawdopodobniej najbardziej, ponieważ na tym etapie publikujemy najlepsze zdjęcia i przeprowadzimy głosowanie widzów. Ostatecznego zwycięzcę, ostateczną, najlepszą fotografię, wiecie, taką, która ostatecznie wyrywa z kapci i faktycznie zbierze nagrodę pieniężną, wybierzemy na podstawie sumy głosów widzów oraz sędziów. Do Was twórców. Tematyka pracy dowolna. To Wy wybieracie również, w jakiej kategorii chcecie być ocenieni. Liczę na Waszą kulturę osobistą, macie pełną dowolność, jest to konkurs aktowy, więc możecie pracować w pełnym zakresie, od zakrytej aż do pełnej nagości, ale liczę na Waszą kulturę osobistą, że wszystkie prace będą na poziomie. Dany zespół, czyli fotograf, modelka, modele lub modelki, tudzież jeśli pracujecie w autoportrecie, wy sami, może zgłosić tylko i wyłącznie jedno zdjęcie w danej kategorii. Jedno. Niestety żadnych tryptyków, dyptyków, serii zdjęć. Jeden obraz, który ma robić wrażenie. Takie jest zadanie. Przyłóżcie się, macie sporo czasu, żeby zrobić coś nowego, bo aż do trzydziestego czerwca zbieramy pracę. Można też zgłosić swoją wcześniejszą pracę, ale chcemy nowej krwi.
Dobra, dobra, ale to, co interesuje oczywiście wszystkich najbardziej, nagroda. Najlepsza praca konkursowa w każdej z kategorii zgarnia nagrodę pieniężną. Łączna pula nagród to tysiąc dwieście złotych, czyli po sześćset złotych na każdą kategorię, do równego podziału pomiędzy wszystkich twórców. Nagroda będzie wypłacana osobno fotografowi i modelce. Jeśli pracujecie w autoportrecie, to cała nagroda z, z danej kategorii przysługuje Wam. I słuchajcie, to nie jest wyścig o złote galoty, jak to mówią. Liczę na waszą, dobry, na waszą dobrą zabawę i po prostu zdrowe współzawodnictwo. To jest pierwsza edycja, sprawdzimy w ogóle, jak nam się to wszystkim podoba. Mam nadzieję, że Wam się po prostu ta konwencja spodoba i będziecie się dobre, dobrze bawić. Tak więc liczę na zdrową, zdrowe współzawodnictwo, zdrową konkurencję i po prostu dobrą zabawę. Zróbmy coś fajnego, zainspirujmy się razem i dajmy sobie przestrzeń, w której możemy się faktycznie wyróżnić i pokazać najlepszą pracą, jaką tylko jesteśmy w stanie zrobić. Technikalia i jak konkurs zostanie przeprowadzony. Konkurs przeprowadzę na swoim Patreonie. Dlaczego? Bo tak mi jest po prostu najwygodniej. Na Patreonie mam nie dość, że wszystkie narzędzia, których potrzebuję, całkowitą możliwość publikacji bez cenzury, więc w takiej formie, w jakiej wy faktycznie to stworzycie, bez stresu, że coś zostanie usunięte. Mam tam też legitność głosowania, czyli wiem faktycznie, że dana ilość głosów jest prawdziwa, że nie były to żadne boty, et cetera, ponieważ jest to tylko w ramach subskrypcji. I teraz wiem, że wielu, dla wielu osób z Was może to zabrzmieć jako coś, co jest jakąś blokadą, ale tak w praktyce e, koszt uczestnictwa w konkursie to koszt mojego najniższego progu w Patreonie, czyli pięć złotych. pięć złotych to jest tak naprawdę pułap startowy. Nagrody będą wypłacane niezależnie od waszej subskrypcji. Możecie tak naprawdę tylko i wyłącznie jedna osoba zgłaszająca zgłosić się na mojego Patreona, wysłać pracę, reszta zadzieje się sama. Tak więc nie, mam nadzieję, że nie potraktujecie tego jako jakąś przeszkodę. Dla mnie to jest po prostu narzędzie, dzięki któremu mogę w ogóle ten konkurs Wam zrealizować. Jeszcze raz daty i terminy. Zbieramy pracę do trzydziestego czerwca, czyli do końca czerwca, do ostatniego dnia czerwca zbieramy prace konkursowe. Będziemy je kwalifikować, sprawdzać, czy się zgadzają z regulaminem. Cały regulamin będzie opublikowany i możecie go sobie spokojnie przeczytać. I potwierdzimy, czy te prace mogą wziąć udział w konkursie. Następnie przez dziesięć dni wybieramy najlepsze prace z każdej z kategorii, czyli zarówno w akcie artystycznym, jak i w akcie sensualnym wybierzemy dziesięć najlepszych prac wybrane przez komisję sędziowską, która zostanie ogłoszona później. I na koniec tego etapu prace te zostaną opublikowane. jedenastego lipca w takim razie rusza publikacja prac, będą one również opublikowane na moim Patreonie razem z głosowaniem widzów. Możecie oddać głos w takim razie na waszą ulubioną pracę i na koniec głosowania, które zakończy się dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, zbierając ocenę sędziowską i ocenę widzów, wybierzemy najlepsze fotografie konkursu Aktografia i nagrodzimy je pieniężnie.
Tak więc co mi zostaje? Jak tylko i wyłącznie zaprosić Was do konkursu. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, że będziecie chcieli wziąć w nim udział, niezależnie od tego, na jakim poziomie doświadczenia jesteście, czy jaką technikę używacie. Każdy z Was, jeśli tylko i wyłącznie tworzycie jakąś formę fotografii aktowej, zapraszam Was do tego konkursu i mam nadzieję, że po prostu Wam się ta forma spodoba. Liczę na, na to, że będziemy się wszyscy dobrze bawić i naprawdę stworzymy coś mega inspirującego, że aż będzie się po prostu na to dobrze patrzeć. No i nie mogę się doczekać Waszej kreatywności i Waszych prac, tak więc zapraszam i do dzieła.